Dołącz do mnie, gdy zanurzę się w naukach Joe Dispenzy i podejmę wyzwanie odblokowania nieograniczonej częstotliwości obfitości. Zobaczmy, czy mi się to uda. Wyobraź sobie obfitość jako częstotliwość radiową, która zawsze nadaje. Nie jest ukryta, nie brakuje jej, ani nie jest zarezerwowana dla wybranych. Jest dostępna dla każdego, tak jak fale radiowe. Problemem nie jest brak obfitości, ale to, że większość ludzi nie dostroiła swoich odbiorników do właściwej częstotliwości. Utknęli na kanale niedostatku, ograniczeń i braku. A gdybyś mógł zmienić stację? A gdybyś mógł dostroić swoją energię do częstotliwości obfitości? To jest potężna przesłanka stojąca za pracą dr Joe Dispenzy. Rozumiejąc naukę o energii i stosując określone techniki, możesz zmienić swój stan wewnętrzny i przyciągnąć pożądaną obfitość. Ten esej pokaże, jak zestroić swoje myśli, emocje i przekonania z częstotliwością obfitości, odblokowując życie w większym spełnieniu i dobrobycie. Dr Joe Dispenza, znany neurobiolog, kręgarz i autor, poświęcił swoje życie badaniu niewykorzystanego potencjału ludzkiego umysłu. Jego badania wypełniają lukę między neuronauką, fizyką kwantową a duchowością, oferując przekonujący model transformacji osobistej. Głównym założeniem Dispenzy jest to, że nie jesteśmy ograniczeni przez nasze geny ani przeszłe doświadczenia. Zamiast tego mamy moc, aby zmienić naszą biologię i tworzyć nowe rzeczywistości, przekształcając nasze myśli, uczucia i przekonania. Twierdzi, że energia, którą emitujemy, połączenie naszych myśli, emocji i przekonań, kształtuje naszą rzeczywistość. Rozumiejąc zasady neuroplastyczności, zdolności mózgu do zmiany i przeprogramowywania się oraz mechaniki kwantowej, możemy świadomie wybierać myśli, uczucia i przekonania, które kształtują nasze doświadczenia. To daje nam siłę, by stać się twórcami własnego życia, przyciągając obfitość we wszystkich jej formach. Obfitość jest często błędnie rozumiana jako miara bogactwa i dóbr materialnych. W rzeczywistości prawdziwa obfitość to coś znacznie głębszego i bardziej złożonego. Podczas gdy dobrobyt finansowy jest niewątpliwie częścią obfitości, nie jest to jedyny jej aspekt. Pieniądze mogą przynieść komfort, ale nie zawsze gwarantują szczęście. Jest to tylko jeden element układanki, która składa się z wielu innych ważnych części. Prawdziwa obfitość obejmuje wszystkie dziedziny życia. Pełne miłości relacje, satysfakcjonującą karierę, zdrowie, dobre samopoczucie emocjonalne, a także duchowe połączenie i poczucie sensu. Duchowe połączenie i poczucie sensu są kluczowe dla odczuwania pełni życia. Wiele osób działa z nastawieniem na niedostatek, wierząc, że nie ma dla wszystkich wystarczająco dużo pieniędzy, miłości, możliwości czy zasobów.
To przekonanie ogranicza ich potencjał. Ten ograniczający system przekonań trzyma ich w pułapce cyklu braku, nieustannie dążąc do czegoś więcej, ale nigdy nie czując się prawdziwie spełnionym. Nieustannie dążąc do czegoś więcej, zapominają o docenianiu tego, co już mają. Nigdy nie czując się prawdziwie spełnionym, pozostają w stanie ciągłego niezadowolenia. Aby przyciągnąć obfitość, musimy najpierw ją przedefiniować. Musimy zrozumieć, że obfitość to stan umysłu i serca. Obfitość to nie posiadanie wszystkiego, czego chcemy. Chodzi o docenianie i wdzięczność za to, co już mamy, i cieszenie się tym. Chodzi o docenianie i wdzięczność za to, co już mamy, pozostając jednocześnie otwartym na otrzymywanie więcej. Wdzięczność jest kluczem do otwarcia drzwi do większej obfitości. Pozostając jednocześnie otwartym na otrzymywanie więcej, możemy przyciągnąć do naszego życia jeszcze więcej pozytywnych doświadczeń. Chodzi o rozpoznanie nieskończonych możliwości, które istnieją, gdy dopasowujemy naszą energię do częstotliwości obfitości. Możliwości są wszędzie. Wystarczy je dostrzec. Gdy dopasowujemy naszą energię do częstotliwości obfitości, otwieramy się na nieskończone możliwości i doświadczamy prawdziwej pełni życia. Myśli jako energia, strojenie częstotliwości wibracji. Fizyka kwantowa wykazała, że wszystko we wszechświecie, w tym nasze myśli i emocje, składa się z energii wibrującej na różnych częstotliwościach. To oznacza, że nasze myśli i emocje nie są tylko abstrakcyjnymi koncepcjami, ale rzeczywistymi formami energii, które mogą wpływać na nasze życie w namacalny sposób. Nasze myśli to nie tylko ulotne wydarzenia mentalne, mają one rzeczywisty wpływ na naszą rzeczywistość. Każda myśl, którą mamy, jest jak mała iskra energii, która może zapoczątkować wielkie zmiany w naszym życiu. Każda myśl, o której myślimy, wysyła energetyczny sygnał do wszechświata. Te sygnały są jak fale radiowe, które rozchodzą się na zewnątrz i wpływają na wszystko, co nas otacza. Sygnały te przyciągają podobne częstotliwości, co oznacza, że myśli o braku i ograniczeniach przyciągną więcej braku i ograniczeń. To jest jak magnes, który przyciąga to, co jest do niego podobne. Podczas gdy myśli o obfitości i wdzięczności przyciągną więcej tego samego. Kiedy skupiamy się na pozytywnych aspektach naszego życia, zaczynamy przyciągać więcej pozytywnych doświadczeń. Wyobraź sobie siebie jako potężną wieżę nadawczą, nieustannie nadającą swoje myśli i przekonania światu. Twoje myśli są jak sygnały, które wysyłasz do wszechświata, a wszechświat odpowiada na te sygnały. Jakość twoich transmisji determinuje jakość twoich odbiorów. Jeśli nadajesz pozytywne, pełne nadziei myśli, to właśnie takie doświadczenia przyciągniesz do swojego życia. Aby przyciągnąć obfitość, musisz stać się świadomy swoich wzorców myślowych i skupić się na myślach, które rezonują z częstotliwością tego, czego pragniesz. Praktykuj codziennie pozytywne afirmacje i medytacje, aby dostroić swoje myśli do wyższych częstotliwości.
Emocje. Wzmacniacz Twojej energii. Jeśli myśli są falami radiowymi, to emocje są wzmacniaczami. Emocje mają zdolność do wzmacniania naszych myśli, nadając im większą moc i intensywność. Emocje napełniają nasze myśli mocą, znacząco wpływając na ich częstotliwość wibracji i zdolność do manifestowania się w naszej rzeczywistości. Kiedy nasze myśli są nasycone silnymi emocjami, stają się one bardziej potężne i mają większy wpływ na nasze życie. Kiedy doświadczamy pozytywnych emocji, takich jak radość, wdzięczność, miłość i podekscytowanie, podnosimy naszą częstotliwość wibracji, dostosowując się do częstotliwości obfitości. Te pozytywne emocje działają jak magnes, przyciągając do nas więcej pozytywnych doświadczeń i sytuacji. I odwrotnie, negatywne emocje, takie jak strach, złość, poczucie winy i wstyd, obniżają nasze wibracje, przyciągając więcej tego, czego nie chcemy. Te negatywne emocje mogą nas osłabiać, sprawiając, że czujemy się przytłoczeni i zniechęceni. Aby przyciągnąć obfitość, ważne jest, aby być świadomym swojego stanu emocjonalnego i świadomie wybierać pielęgnowanie uczuć, które rezonują z naszymi pożądanymi rezultatami. Świadomość naszych emocji pozwala nam na świadome kierowanie naszymi myślami i działaniami w kierunku pozytywnych rezultatów. Przesuwając nasz stan emocjonalny z miejsca braku do miejsca wdzięczności, miłości i radości, wzmacniamy sygnał, który wysyłamy do wszechświata, przyciągając doświadczenia, które pasują do naszych podwyższonych wibracji. W ten sposób możemy tworzyć życie pełne obfitości, harmonii i szczęścia, które odzwierciedla nasze najgłębsze pragnienia. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.